Dzień dobry, witamy Państwa. Nazywam się Kamil Kozera.
Witam serdecznie, Działa Michał.
Dzisiaj w restauracji Sushi Nigiri sporządzimy dla Państwa japoński przysmak, jakim jest sushi. Do sporządzenia tej potrawy potrzebne nam będą sprasowane algi morskie, na których będziemy w odpowiedniej kolejności nakładać ryż oraz owoce morza, ryby i do-, różne dodatki. Sushi dzielimy na y, trzy rodzaje, na maki, nigiri i uramaki. Kolega właśnie przyrządza uramaki, które będą wegetariańskie. Więc ryż do sushi jest ryżem krótkoziarnistym, który w połączeniu z octem daje nam taką konsystencję kle-, kleju. Zaraz po ugotowaniu ryżu, jak już jest miękki, dodajemy około stu pięćdziesięciu mililitrów octu na jeden kilogram ryżu. Ryż równomiernie rozkładamy na aldze, a następnie go odwrócimy, żeby stworzyć właśnie gotową rolkę. Po równomiernym nałożeniu ryżu obracamy do góry nogami nasze algi. Dodajemy bardzo ważny składnik, jakim jest wasabi. Delikatnie przecieramy sam środek, a następnie możemy śmiało dodawać do wyboru różne składniki. Ja na przykład użyję w tym momencie tuńczyka. Można to zastąpić łososiem lub tudzież innymi dodatkami. Dodam ogórka. Do sushi przeważnie stosujemy surowe ryby oraz owoce morza. Ewentualnie można je grillować bez problemu. Wszystko można robić dosłownie w tym sushi. Następnie będę teraz zawijał naszą rolkę, delikatnie dociskając. Nie za mocno, z czuciem trzeba nakładać makisy. Tą matkę bambusową na... Powinna nam wyjść taka rolka. Kolejną rolką, jaką zrobimy, będą to futomaki. Futo po japońsku znaczy grube. Wcześniej robiliśmy ura, co znaczy odwrócona rolka. Potrzebny nam będzie cały liść nori. I podobnie jak wcześniej rozkładamy ryż równomiernie na całej długości, zostawiamy margines około pięciu centymetrów. Będzie nori na wierzchu, y, oraz w środku będą różne składniki typu właśnie krewetka, sałata, szczypiorek, papryka. Dajemy również wasabi do wszystkich rodzajów sushi, jakie sporządzamy. Zawsze dajemy wasabi. Jest to korzeń, tak jakby odpowiednik naszego polskiego chrzanu, tylko że jest dziesięć razy mocniejszy w smaku, dlatego używamy go z umiarem. Ostrość wasabi, jak wszystkie ostre rzeczy, pobudzają trawienie i ogólnie przyjęte jest w Japonii, że jest jako środek bakteriobójczy.
Składniki do sushi są ogólnodostępne w większości dużych hipermarketów. Bez problemu można dostać algi, wasabi oraz krewetki tuńczyka, węgorza. Naprawdę wybór jest ogromny. Sushi w domu można wykonywać bez problemu. Wystarczy kupić sobie dostępne wszędzie matki właśnie bambusowe, na których robimy. Ryż też jest dostępny specjalnie do sushi. Tak, trzeba, wymaga pewnych zdolności manualnych, ale myślę, że po zrobieniu pięciu rolek bez problemu każdy sobie poradzi z tym. Można sporządzić sushi wegetariańskie, do których nakładamy, jak tutaj kolega właśnie robi, natu- serek naturalny, ogórka, paprykę i sałatę. Proces zawijania jest dość prosty, tylko przy tych makach, co obecnie robię, y, trzeba delikatnie zwilżyć ten rant, który pozostawiliśmy. I również delikatnie zaciskamy. Kolejnym rodzajem, jaki kolega sporządzi, będzie to sushi hosomaki. Hoso po japońsku znaczy cienkie. Podobnie jak w wcześniejszych y, próbach, robimy to podobnie. Rozkładamy tym razem na pół liścia nori właśnie ryż, prześrodek i zostawiamy również około pięć centymetrów marginesu. Hosomaki są sushi jednoskładnikowym, czyli dajemy do wyboru albo warzywo, albo rybkę. Ważną częścią kuchni japońskiej jest imbir. Służy on do oczyszczania kubków smakowych, podobnie jak herbata sancha, ewentualnie białe wino wytrawne. Polacy już coraz bardziej przekonują się do jedzenia sushi. Goście naszej restauracji po raz pierwszy spróbowali, wracają. Cały czas cieszymy się, że rozpowszechniamy jakby ten rodzaj jedzenia u nas w kraju, gdyż jest bardzo zdrowe. Sushi samo w sobie jest potrawą bardzo dietetyczną. Ryby zawierają dużo kwasów omega trzy. Są bardzo pożywne i zdrowe. Można śmiało robić to na różne imprezy, okazje, urodziny. Do krojenia sushi używamy japońskich noży, które są ostrzone tylko z jednej strony, jak widać. Ciekawostką, jaką mogę powiedzieć o sushi, jest to, że w Japonii istnieje przesąd, że sushi nie powinny robić kobiety, tylko mężczyźni, gdyż temperatura ich ciała jest znacznie wyższa niż mężczyzn i co po prostu źle wpływa na jakość sushi. Sushi możemy również panierować w różnych dodatkach, na przykład w kawiorze, który jest z cepelina, najczęściej powszechny w kuchni japońskiej. Ewentualnie może to być sezam, tak jak również szczypiorek. Sushi powinno się jeść pałeczkami, ewentualnie jak będziemy w restauracji, bez problemu możemy jeść je rękami. Kelner powinien nam podać oshibori, to jest taka wilgotna ściereczka, którą wcześniej myjemy sobie ręce, a następnie jeden kawałek na raz bierzemy do ust. Wcześniej mieszamy odrobinę wasabi z sosem sojowym, jest to sfermentowana pasta sojowa.
O słonym smaku i po, powoli maczamy każdy kawałek właśnie sushi i cały kawałek jemy na, na raz do ust. Bez problemu w każdej restauracji kelner powinien nas jakby przeszkolić w jedzeniu pałeczkami, co na początku jest fajną zabawą. Gotową potrawę możemy śmiało dekorować imbirem, majonezem, sosem teriyaki. Nie zapominajmy o wasabi. Przyrządzenie takiego zestawu zajmuje nam około trzydziestu minut. Najlepiej serwować to z białym winem wytrawnym. Życzymy smacznego.